Dzień dobry Państwu, Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Męciny Wielkiej. Wraca biesiada w Męcinie Wielkiej. Biesiada w Męcinie Wielkiej odbędzie się w najbliższą niedzielę 17 września 2023 roku o godzinie 15 na Stadionie Sportowym w Męcinie Wielkiej. A w programie organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Męciny Wielkiej liczne atrakcje. Trzecie powiatowe mistrzostwa w dojeniu sztucznej krowy o puchar z Wariolandu, biesiadę z zespołem Alto, animacje dla najmłodszych, zumbę show, aerobik dance Magdaleny Stawarz, pianę party, eksplozję kolorów, zabawę taneczną z zespołem Alto, pokaz wozów oraz sprzętu OSP Męcina Wielka oraz OSP Wapienne i wiele innych atrakcji. Przypominam, tym razem biesiada w Męcinie Wielkiej będzie nosiła hasło Piana Party. Tego dnia mieszkańcy Męciny Wielkiej będą się bawić w pianie party. Biesiada w Męcinie Wielkiej na pożegnanie lata 2023 roku. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Męciny Wielkiej. Już w najbliższą niedzielę 17 września 2023 roku, start godzina 15, Stadion Sportowy w Męcinie Wielkiej. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.